Trzecie piętro, 64 m2, salon z aneksem oraz dwie sypialnie, łazienka. Do apartamentu przypisane jest miejsce w hali garażowej oraz miejsce parkingowe zewnętrzne, więc mamy tu dwa miejsca parkingowe. Przed nami rozbudowana kuchnia z piekarnikiem, płytą indukcyjną oraz dużą lodówkę, a także winiarka. Spora część jadalniana oraz wypoczynkowa. Przyjdziemy sobie również zobaczyć balkon, bo jest on większy niż standardowe balkony w budynkach Shelter. Mamy tutaj prawie 10 metrów kwadratowych, strona zachodnia. Bardzo fajny widok na morze za koronami drzew, no i przede wszystkim przepiękny las. Na pewno bardzo dobrze dosłoneczniony apartament, więc od strony południowej widzimy też jezioro. Wracamy do części salonowej. Tutaj, jak Państwo widzą, kuchnia. Przechodzimy płynnie do holu. Tutaj mamy bardzo dużą zabudowę w postaci szafy, więc jest naprawdę spora przestrzeń na rzeczy, ubrania czy gdzieś tam artykuły plażowe. Dwie sypialnie po lewej stronie, sypialnia małżeńska ze sporym łóżkiem. Tutaj mamy biurko, także też możliwość zamontowania dodatkowej szafy, jeżeli Państwo by sobie życzyli. Wracamy do części holu i przechodzimy płynnie do drugiej sypialni dziecięcej. Tutaj mamy możliwość oczywiście też drugiej szafy, jeżeli byłaby taka potrzeba. Przede wszystkim łóżko rozkładane, szafa oraz biureczko. Apartament ma klimatyzację centralną. Przechodzimy, żeby jeszcze zobaczyć łazienkę. Tu mamy prysznic, dwie szafki. Tu mamy również możliwość zamontowania pralki.